Dzień dobry wieczór, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Metro 2033. Moi drodzy, za każdym razem jak siadam nagrywać odcinek z tej gry, to po prostu mam ciarki i aż chcę spędzić z tą grą jak najwięcej czasu. Jest kapitalna. Nie wiedziałem, że będę się aż tak dobrze jednocześnie bawił, bał i czekał na ciąg dalszy historii, jaka tutaj się pojawia. Kolejna sytuacja jest taka, że widziałem wasze komentarze, widziałem też zwrócenie uwagi na to, że gra niekiedy jest za głośno. Oglądałem sobie ten odcinek i faktycznie podczas rozmów jest to troszeczkę za głośne. Zaraz zobaczymy, czy jest akurat opcja. No nie ma, jest tylko głośność muzyki i głośność ogólna. Troszeczkę mniej więcej tylko ściszę. Głośność muzyki na pewno zostawię, ponieważ ona tutaj akurat w ogóle nie przeszkadza. Wiem, że podczas dialogów był problem i tam faktycznie mnie nie było słychać. Natomiast, żeby zapobiec temu na przyszłość, to ja będę się starał wcinać gdzieś między tymi dialogami, a nie w trakcie wypowiedzi głównych bohaterów. Także mam nadzieję, że to będzie działało zdecydowanie lepiej.
Самая лестная характеристика, которую можно было дать Бурбону – подозрительный тип. Идти с ним вместе в заброшенный тоннель было глупо, говорил я себе. Но что мне оставалось? Другого пути с Рижской не было.
Dodatkowo te informacje, które tutaj pojawiają się na ekranie wczytywania, będę się starał również przeczytać. Czasami jak ktoś z Was gdzieś coś sobie tam akurat robi i włączy sobie jako podcast, może w ten sposób, albo gdzieś w tle, żeby to leciało, to też żebyście wiedzieli, na jakim etapie na ten moment jesteśmy. Lecimy dalej. Okej, tutaj spadł ten wagon, dobra, pamiętam. Chyba z niego wyciągałem już akurat rzeczy. Tylko teraz ja nie mam zielonego pojęcia, czy ja mam strzelać do przeciwników z tego. Znaczy zależy, jacy przeciwnicy się pojawią, tak? Dobra, mamy tutaj akurat jakiś ekwipunek, troszeczkę, jakieś rzeczy. Dostałem też informację, żeby strzelać w reflektory. Natomiast powiem wam, że trochę się boję akurat strzelać w reflektory, ze względu na to, że no kurczę, no będzie ciemno, nie? Hej, no co tu dużo mam powiedzieć? On tam nie poszedł? Nie, on jest gdzieś z tamtej strony. Dobra, widzę akurat jego latarkę. Także to chyba dobra informacja. Czy gdzieś tutaj... A, widzicie. Czy ja mogę tutaj wejść? Nie, nie mogę. Ale udało mi się znaleźć naboje do strzelby. Ciekawe, czy będą to jakieś schody. Szkoda, że nie można się wspinać, bo tam próbowałem akurat nacisnąć spację jeszcze przy tym wejściu. Natomiast... Nie, nie da się. No okej, dobra, rozumiem. Rozumiem, że to tak akurat nie działa, żeby się wspinać. W porządku, damy radę.
Обрушение тоннеля, мать его. И такая лестничка красивая рядом. Засада зубдав. Ну и хрен бы с ним. За мной!
Oj, oj, oj. Oj, oj. Co ty zrobiłeś teraz? Idą. O nie. Dobra, mamy go. Hej, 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 strzelaj! Koleś, halo, strzelaj. Nie trafiłem. O nie, jak ja dostaję strasznie. Dobra, okej, mamy go. Tego mam, tego mam. Chyba bardzo, bardzo mocno oberwałem. Takie mam dziwne wrażenie, że bardzo mocno akurat dostałem. Chociaż nie wiem, czy ja to mogę jakoś sprawdzić, nie wiem, mój stan zdrowia, czy coś takiego. Czy gdzieś to widać na tym zegarku? Chyba tutaj coś jest. 5? Nie, to jest... Nie mam pojęcia, co to jest w ogóle na tym zegarku tutaj. Czy to jest czas działania filtra? Czy tyle czasu, ile mi zostało akurat jeszcze przy oddychaniu? Może tak. Czy tutaj coś będzie? Nie, tędy nie przejdziemy. Tutaj akurat już nic nie będzie. Dobra, to wracamy tam do niego. Tu są schody, okej. Halo, panie kolego? Bourbon! Nie mam pojęcia, gdzie on poszedł. Ciekawe, czy ja będę miał możliwość złażenia z nim cały czas. Czy ja mogę ściągnąć maskę? Nie pamiętam dokładnie, czym się ściągało maskę. Może gdzieś w pewnym momencie mi pokaże, czym ściągnąć maskę. Chyba G, nie? Ale tutaj jest zielono, więc no mam wrażenie, że to nie byłby dobry pomysł, abym ściągał maskę w tym momencie. Weźmy to. O kurde, ja byłem przekonany, że to jest opcja tłumika, a to po prostu ma lufę i strzela tak samo głośno, więc tutaj nic nie zrobimy. Czy coś tutaj znajdę? No nie, na ten moment... Na ten moment nie, nikt tam nigdzie nie przechodził. Bardzo się staram akurat przeszukiwać tutaj dół, żeby gdzieś tak... Może coś niechcący znajdę, może coś niechcący akurat wyłapię, ale też mi się coś wydaje, że wyłapię tutaj jakiegoś gościa zaraz prosto na twarz i będę krzyczał. O, o, o. Dobra, dostałem filtr. Cieszę się niezmiernie. A czy tutaj znajdziemy akurat jakąś amunicję? Nie. Cześć, Bourbon. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
А черт, как будто нам упырей не хватало. Теперь еще и это кладбище. Artem, слышишь, ты пошарь там по жмурам, может, найдешь чего. И двинем.
Okej, mogę ściągnąć, tak? Dobra. To ja idę. Nie, to ja nie idę. Ej. Co to było? Nie mam pojęcia, co to było. Czy jak założę...
Давай, открывайся. Artem, Сердце ноет. Стрёмное это место. Помнишь наш уговор?
Okej, co ja zrobiłem?
Давай, давай. Хорошая решеточка. Ай ты, милая моя красивая, я вернусь и покрашу тебя красочкой.
Czy ja ściągnąłem w końcu to?
И смажу мою девочку.
Nie mam pojęcia, czy ja powinienem mieć to założone, czy nie.
Врата открываются. Великие темные врата. Я слышу зов.
Co on gada?
Повелевай мне. Я внемлю тебе. Я твой раб.
Co tu się... O co chodzi? Co tu się stało teraz? Ej. Że co? No idę do przodu. Okej, dobra, no to co? Czy ja tam mam do niego podbiec i mu pomóc w jakikolwiek sposób, tak? Czy jak to tam działa? Dobra, okej, to jakieś zestawy są. Tutaj mamy naboje, to szybciutko akurat podejdziemy.
Давай, открывайся. Artem, у меня что-то сердце ноет. Стрёмное это место. Помнишь наш уговор?
Okej.
Ну давай, давай.
To może ja po prostu na szybko podbiegnę do tego gościa.
Хорошая решеточка. Ай ты, милая моя красивая, я вернусь и покрашу тебя красочкой.
Dawaj, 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 otwieraj, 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 bo tutaj się naprawdę coś dzieje nie tak.
И смажу мою девочку. Врата открываются.
Dawaj, kręć tym! Kręć tym, jakby to była spódnica twojej mamy, dawaj.
Великие темные врата. Я слышу зов.
Dawaj, dawaj, bo jeszcze głową zaczepiam. Kurde, no.
Повелевай мне. Я внемлю тебе. Я твой раб.
No.
А я счастлив повиноваться.
Idźże. Dobrze.
Но продолжай пить, прошу тебя. Пой мне одному.
Dawaj, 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 no idziemy, ja klikam w ogóle strzałki na wszystkie strony. O co chodzi? To mi pomogło.
Что это за хрень со мной была? Artem, ты слышал это?
What?
Фух. Ну и песни. Слаще Владимирского Централа. Но страшно.
Co to było? Aha, dobra, okej, już teraz wiem, co to było. Znaczy wiem, co będzie, może o tak.
To jest z tyłu za nami. Albo i nie. Tam coś jest. I się świeci na czerwono tutaj. Okej, dobra, może... Gdyby był żywy, to trochę tak byłoby słabo, nie? Że najpierw strzelam, a później się zastanawiam, może on jednak żyje. Ale teraz to już na pewno nie żyje. Zielone grzyby? Nie wiem, czy ja powinienem mieć maskę, czy nie. On nie ma maski, więc... Masz maskę? Nie, nie ma maski. Więc może akurat to jest w porządku, że ja też nie mam, nie? Chociaż sam już nie wiem. Czy tam mogę zejść na dół i zobaczyć, co się dzieje? Nie wiem. Boję się, więc może akurat schodzić tam nie będę. Tu jeszcze akurat mi jakieś zostały... Mogę ładować tą latarkę tutaj gdzieś mi napisało, ale ja nie mam najmniejszego pojęcia jak, gdzie i po co. Znaczy po co to wiem, ale gdzie, jak to tak słabo. Tutaj coś znajdziemy? Jak my nie znajdziemy, to nas znajdą.
Ну вот и проспект Мира. Ты, главное, рта не раскрывай, папочка все сделает.
O kurde! Ej, tu jest... Hehe.
Люди, братва, откройте, прошу, не дайте помереть страшной смертью.
Dobra. Właśnie, abym tak też... Nie chciałbym też. Halo?
Вы чё, оглохли? Нас тут сожрут сейчас!
Okej, coś tam błysnęło.
Ублюдки! Кого вы за собой притащили? Упырей! Семен, заводи дрезину. Спасем этих полутрупов.
Artem, держись! Нам сегодня карта прет!
Gdzie oni są? Tu są! A, <laughs> haha, a, to i to nie rycerze. Ciekawe, nie? Ała, ała. Dobra. Okej, przeładujemy. Dobra, leży. Zabij go. Albo nie leży. Z tyłu jeszcze jeden był chyba. Nie, nie ma. Dobra, okej. Matko kochana, skąd oni mają takie fajne strzelby? Ja też chcę taką jedną. Dobra, szybko, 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 szybko. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. O nie. Nie wiem, czy to dobrze akurat zrobiłem, że sobie teraz to wyciągnąłem, czy źle, ale bardziej preferuję ostrzał ciągły.
Перезаряжаюсь!
On... Okej, spadł.
Эй, вы! Ну-ка покажитесь! Слушайся его, эти ребята вообще юмора не понимают.
Matko kochana, ile amunicji mi poszło. Ja tutaj miałem naprawdę po 70 tych.
Встреча! Может быть, это Амандини? Нет же, это Бурбон, собственной персоной. А я уж и не надеялся, что свидимся. Семен, смотри-ка, кто к нам пришел. Вот хрен. Мы вляпались, пацанчик. Михалыч, какая встреча! А я как раз к тебе лыжи мылил.
Ale mamy przewalone. To znaczy on ma, a to, że ja jestem z nim, to mam ja bardziej.
Слышали, мужики? Накрывайте на стол серебро. К нам Бурбон в гости пожаловал. Бурбон, ты только не нервничай и никуда не уходи. Мы сейчас закончим с этой мелюзгой, а потом уж займемся крупной рыбкой. Помнишь, где меня ждать?
Да помню, помню.
Уверен? А то могу и напомнить, если что.
Уверен.
Okej. Oni się śmiali jeszcze dodatkowo. Ale tu się otwiera przejście, okej. Dawaj, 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 idziemy. Coś tak niezbyt chętnie idziesz, panie kolego.
Никогда прежде я не видел такого базара. На нем можно было купить вообще все, что угодно. Жаль, Бурбон задолжал денег солдатам Ганзы и не хотел задерживаться.
Fajna melodia. Nigdy wcześniej nie widziałem takiego targowiska. Można tu było kupić niemal wszystko. Jednak Bourbon był winny pieniądze wartownikom Hanzy i chciał to miejsce jak najszybciej opuścić.
Убрать оружие!
Fajna melodia.
Кто такие? Выйти на свет! Медленно! Будь я проклят! Это ж Бурбон! Эй, ребята, а ну-ка обыщите их.
Okej, mam przytrzymać G, żeby ściągać maskę.
Так, братан, что пытаешься протащить на сей раз?
Jo, jakie działo!
И что с тобой за пацан?
Слышишь, начальник, а может все так утрясем?
Конечно, пойдем поболтаем. А вы присматривайте за этим.
Не двигайся!
Siema, chłopaki. Mogę poczytać trochę?
Стоять! Я с тобой разговариваю!
Nie masz szans. Wróć. Jeszcze raz. Nie ma szans, bym mógł dotrzeć aż tutaj bez Burdona. Bourbona. No. Wszędzie czuję się jak w domu i wszystkich zna. Tak jak przypuszczałem, miejscowi mieli z nim jakieś zatargi, ale chyba Bourbon już to załatwił. I nic dziwnego, bo Prospekt Mira należy do Hanzy, Związku Handlowego Stacji Linii Okrężnej najbogatszego z państw metra. Dla członków Hanzy najważniejszą rzeczą jest zysk, ponieważ ich dobrobyt zależy od handlu z innymi państwami i ze stacjami niezależnymi. Być może Bourbon nadszarpnął kiedyś ich zaufanie, a teraz obiecał im to wynagrodzić z nawiązką. Trzeba tylko pamiętać o powiedzeniu: lepiej zadłużyć się u samego diabła niż u Hanzy. Nie będzie mu łatwo ich spłacić. Mogę z wami pogadać? Nie? A mogę postrzelać sobie z tego tutaj?
Все нормально.
Ale tylko trochę.
Эти двое могут проходить.
Aha.
Добро пожаловать на проспект Мира.
No dobra.
Давай, давай, шевели булками, или ты хочешь остаться с этими красавцами?
Nie, ja już mogę.
Следи за языком.
Mogę coś... O kurde, mogę kraść.
Да, мы вляпались по самые помидоры.
Wow. Mogę zabierać stąd rzeczy.
На этих перцев с дрезины у меня ЛВ точно нет. Если они нам отработать дадут,
On chyba do mnie coś mówi.
Там прямо состав стоит сожжен.
A ja poszedłem całkiem gdzie indziej.
Я там давно уже не был, не знаю, как теперь, но раньше там на сиденьях обугленные человеческие тела лежали, и даже сидели.
Co to było?
Просто ужасно. Через этот поезд очень трудно пройти, а обойти его никак нельзя, потому что тоннель начал осыпаться, и все вокруг вагона сверху.
Okej, nie wiem, gdzie to leżało, ale fajnie, że znalazłem. Ciekawe, czy będę mógł otwierać kiedyś w przyszłości
А в самом поезде в вагонах
te wszystkie sejfy, nie sejfy. A, tak to zrobili. Okej, trochę krwi widzę, żeby ubarwić jeszcze.
Ну, на Ганзу нам пути нет, но зато... Слышишь, держи патроны. Пойди купи пару фильтров к противогазу. Есть одна мыслишка. А я пойду перетру кое с кем. Встретимся в баре, или я сам тебя позже отыщу. Ну, давай, минут 5 у тебя в общем есть.
Okej, widzę, że tutaj kreskówki powstają. I sobie
Служба доверия, здравствуйте.
tylko rozmawiają. A czy u niego mogę coś kupić? Nie. Nie mam pojęcia, w którym ta strzałka mi pokazuje gdzieś tutaj, czy... O!
Это Москва.
Tu coś jest.
Она на меня вчера так глянула, что мне все стало...
Hej! Jeszcze raz.
Как глянула?
А тебе-то что?
No, dawaj.
Потому что у меня сегодня с ней свиданка после караула.
Hej!
Не может быть.
Ale ja tu nie mogę wejść. Dobra, mówi się trudno.
Если меня кто-нибудь слышит...
Mogę coś ten? Nie, nie mogę.
Поймал я однажды
A u niego mogę? Nie, nie mogę.
No to nie wiem, czy to jest sklep, czy co to jest.
Командир сейчас занят. Подойди позже.
Okej, dobra, no podejdzie później, ktokolwiek to w ogóle jest. Market. O, ty, to chyba takie uniwersalne określenie, nie?
Давай не все же в грязи со свиньями валяться. Прикупи себе красивой одежды, почувствуй себя
Co to jest? Ej!
Мама мне деньги не дает. Расскажи бесплатно, а?
Aha, mogę nacisnąć na ten, dobra.
Пожалуйста.
У меня в животе урчит от голода, ты ничего не услышишь.
Ten coś tam zbiera. Filtry mam kupić.
Ну просто скажи, о чем это?
Nie wiem, ile tych filtrów mam kupić, ale mam spróbować kupić filtry.
А я у мамы попрошу. Мой двоюродный брат рассказывал, что если дети убегают от родителей, их находят
Мы отправились на станцию Полежаева.
Okej, ale to też ciekawie zadbane, że wiecie, że mięso jest, niby wieprzowina, no ale jest.
мутанты. И эти мутанты едят у детей мозги. И дети тоже становятся мутантами.
Не желаете приобрести сковороду?
Narzędzia. Faktycznie można tutaj wszystko kupić. Ale głównie chodzi o filtry. Tu są grzybki chyba, nie? Albo jakieś tam inne rzeczy. Jakaś pani też się uchowała tutaj? To niesamowite, bym powiedział nawet.
Я и так уже все знаю. Давай, кати за мной на своей дрезине.
Dobra.
И, в общем, от Сухаревской до ближайшей обитаемой станции туннель очень долгий,
O, tam coś jest. Może tam akurat będzie jakiś taki, wiecie.
Обмен
O, właśnie.
потому что станция проклятая
валюты, лучший курс.
Co my tutaj mamy?
и заброшенная черт знает сколько лет назад. И чтобы от Сухаревской до Китай-города добраться, надо обязательно большой караван набирать. Когда много народу идет, говорят, ничего особенного.
Okej. To są naboje akurat do konkretnych tych broni.
Туннель как туннель. Сухой такой, тихий, ни боковых не видно, ни шахт.
Aha, te żółte to są chyba jakieś takie ulepszenia, mam wrażenie.
Деться из него даже некуда. А через день бывает, кто-нибудь наслушается про то, какой это замечательный туннель, пойдет в него один, и все, поминай как звали.
A sprzedaj? Mogę coś sprzedałem kulki. Dobra, ale to tego nie mam pistoletu nawet.
Бесследно.
Więc mogę to sprzedać nawet. Jak najbardziej.
Ни в коем случае нельзя смотреть на кремлевские звезды, когда поднимаешься наверх.
Tego sprzedawać nie będę.
Они заговоренные звезды.
Ale ja bym chciał na przykład do tego trochę kupić, nie? Mogę?
Что-то вроде того.
10.
Посмотришь раз, и все.
Aha, okej, dobra, tak to działa. W porządku.
А потом не успеешь моргнуть, как тебя внутрь затянет.
Dobra, to teraz już część wiem. Tu są jeszcze jakieś bronie, które mogę sobie kupić, a może tutaj akurat znajdziemy... O! Filtry, filtry, filtry. Stalkerzy chyba o niczym innym nie gadają. Na okrągło nawijają, jak to filtry stały się praktycznie niedostępne. Nie tylko nowe, ale nawet regenerowane. I że te po regeneracji są oszukane, że dają tam za mało węgla i ledwie jeden przyczepi się do maski, już trzeba sięgać po kolejny. Ale czego by o filtrach nie mówili, cenią je bardziej niż kule. I nic dziwnego, na powierzchni można poruszać się dyskretnie i chować się przed mutantami, ale przed zatrutym powietrzem nie ma ucieczki. No dobra, no to mogę u ciebie kupić coś, nie? Ty ostrzysz siekierę, więc najprawdopodobniej filtrów tutaj nie dostanę, nie?
Если один на Кремль засмотрится, другой, чтобы ему чувство привел.
Fajny łazik tam. <clears throat> Do tego gościa chyba nawet nie będę podchodził. A tutaj coś mogę ten kupić? Dostać? Wziąć? Chyba nie. No to najprawdopodobniej o tu jak przejdę, to tu są, tak jest, są filtry, tu są bronie, a tutaj są jeszcze jakieś takie dodatkowe rzeczy. Okej, wiecie co? Zobaczmy, co tutaj możemy... Aha, mogę sobie dostosować jeszcze.
Wymień, sprzedaj, dostosuj. Co to tutaj będzie? Optyka, lufa i inne. Zobaczmy inne. Kolba. Kolba i rączka dołączone do pistoletu zmieniają go w krótki karabinek, zmniejszając odrzut i znacznie polepszając celność. Ale to aż 40 naboi, to jest 15. No to jest lufa. Lufę mam chyba akurat dorobioną jakąś taką lepszą. No to wygląda ciekawie. Natomiast zobaczmy sobie jeszcze jakieś inne rzeczy, które możemy tutaj dorobić. Zwiększa celność. Rozszerzona lufa. To jest tłumik. Niweluje rozbłysk i tłumi dźwięk, zmniejszając przy tym odrzut. Obniża też prędkość pocisków, a przez to również zadawane obrażenia. Okej. Ten tłumik wygląda masywnie i to bardzo masywnie. Optyka. Uuu, razy 2. I to jest co? Ten przedwojenny celownik ułatwia celowanie z bliskiej i średniej odległości bez przesłaniania pola postrzału. Ciekawe. Ale tutaj bym coś chciał. Inne. Kolba ze sprężyną to już mam. Tu jest, ułatwia ergonomiczna rączka, ułatwia korzystanie z broni, zmniejszając negatywne skutki odrzutu. Wskaźnik laserowy? Naprawdę? Przedwojenny wskaźnik laserowy pozwala lepiej celować z bliskiej odległości, dzięki czemu możliwe jest precyzyjne trafienie. Ja nie wiem, czy jest sens, aby w ogóle wydawać na ten moment na te wszystkie rzeczy jakieś takie tutaj. A tu są jeszcze kolby. Powiększona lufa zmniejsza rozrzut strzału i tłumik. Dobra, naczytałem się. Fajnie akurat to widzieć. Ale zobaczmy tutaj. Granat zapalający. Ok, i ile? To jest 5 naboi.
Лучшее лекарство от головной боли.
Granat ręczny.
Считай до 5, и все.
I noże do rzucania.
Мы из рельсов делаем. По нему можно поездом ездить.
Nie mam najmniejszego pojęcia nawet, jak mogę tego używać. 20 za jeden filtr.
Хозяйке на заметку. Хороший рабочий инструмент.
Dobra, to weźmy.
Средство от всех проблем.
Wow, cena rośnie z każdym filtrem. O buraki. Mimo to handlarze żądają za nie coraz wyższych cen. Wow. Bandyci. No dobra, no trudno.
Отличный курс.
No jest jak jest. Nie wiem, czy byłby sens kupić akurat troszeczkę tutaj tych granatów, czy czegoś. A wiecie co? A ja wezmę sobie jakiegoś granata. Wezmę sobie ten zapalający. Wezmę ze dwa. Wezmę tych.
Видел бы ты его в действии.
O, 4, super.
В щи разносит.
To jest chyba maksymalna ilość, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. No i tutaj.
Тульская сталь. Шикарные ножи.
Tak.
Мы тут им вчера кошку побрили.
Więcej nie mogę. Dobra, okej. To była maksymalna ilość.
Кошка довольна. Дай 5. В смысле, руку.
Tutaj nie mogę.
O! A to strzelnica jest. A to ja nie chcę, ja po co ja tu wlazłem, 10 naboi straciłem. A, kicha straszna. Dobra, chodźmy dalej. Gdzie ja znajdę teraz tego?
Купи мне крысу.
Tu gdzieś.
Никаких денег не хватит.
Отойдите от ворот. Выход закрыт.
O, jest.
Ну, значит так. Я тут добазарился с одним перцем. Он, конечно, жмотяра нереальный, но тут уж ничего не сделать. Зашибись, все, выдвигаемся.
No to chodźmy.
Это Земля, третья планета Солнечной системы. У нас аварийная ситуация. Эй, кто-нибудь знает, как называется наша галактика?
Млечный путь. Но зеленым человечкам это ни о чем не скажет.
Бурбон?
Будто сам не знаешь.
Ну, давай пульки и проходи.
Я уже Михе забашлял.
Но мне-то ты ничего не платил? Ну, если ты, конечно, не хочешь, чтобы я тебя пропустил, платить не обязательно.
Вот дерьмо. Да, приятно с вами иметь дело.
Да ладно. Шутка.
Метро, проспект Мира.
Ja już zgłupiałem.
Все на изготовку. Ворота открываются. Вы уверены, товарищ командир?
Все по местам, прикройте меня.
Черт, ненавижу это.
Okej, którędy będziemy przechodzić przez bramę? Aha, tędy, dobra. A czy ja nie miałem dostać jakiegoś akacza?
Да вроде все спокойно.
Кажется, все чисто. Давай.
A tu go coś wciągnęło i po sprawie.
Удачи.
Надо валить отсюда по-быстрому.
O, co jest?
Пошли, пацанчики.
O co chodzi? Bourbon, co ty zrobiłeś?
Как описать чувство, когда после 20 лет в тоннелях видишь небо? Когда видишь город, в котором когда-то родился, и в котором теперь властвует чудовище. Вот он, мертвый город, сказал мне Бурбон. Добро пожаловать домой.
Gdy wynurzyliśmy się pośród ruin Moskwy, poczułem zarówno lęk, jak i żal. Spędziwszy jednak całe życie pod ziemią, dostrzegłem swoiste piękno w tym ponurym niebie i skutej lodem okolicy. A oto i martwe miasto, mruknął Bourbon. Witaj w domu, Artem.
I tu się zatrzymamy, moi drodzy. Gra akurat się zapisała, także zakończymy sobie w tym miejscu i serdecznie zapraszam na kolejny odcinek już jutro o godzinie 20:30. Trzymajcie się ciepło, ja się już nie mogę doczekać. Na razie. Hej, hej.